Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Gwizdek i zaczęło się. Cebula. Arsenić. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Dwie bramki w poprzednim meczu na pewno wzmocnią jego pewność siebie i dzisiaj będzie trzeba na niego uważać.
Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Cebula. I mamy próbę z dystansu. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Zablokowany ten strzał. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Cebula! Piłka krąży jak po sznurku. Wyczekują odpowiedniego momentu. No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Nie ma wrzutki w pole karne. Bardzo dobra interwencja. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. I doskonała okazja! Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania, a potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Prowadzą zatem jeden do zera. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Do Marcina Cebuli. Uderza na bramkę, ale pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Spokojnie teraz pod polem karnym. Czekają na właściwy moment. I jednak z tej akcji nie będzie nic więcej. Koniec łańcuszka podań. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Musi to strzelić teraz! Gol dla Rakowa! Piłkarze z Częstochowy ściskają teraz strzelca.
To przede wszystkim efekt ich dobrej gry w ostatnich kilku minutach. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
No to mamy dwa do zera.
Raków okazuje się dziś zespołem, któremu trudno odebrać piłkę. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca.
Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Cebula. Raków może próbować akcji skrzydłem. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Cebula! Brawo! Cudowna parada. Będą to pokazywać w skrótach. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Zablokowany ten strzał. Co zrobi teraz Cebula? No i znowu blokuje strzał. No, nie był to strzał stulecia. Bramkarz nie miał problemów. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Bramkarz bez... Było przewinienie. Sędzia zdecydowanie wskazuje na jedenasty metr. Mogą teraz złapać kontakt. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny.
Czy to będzie bramka kontaktowa? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Teraz ponownie widzimy jedenastkę sprzed chwili i cóż można powiedzieć? Bramkarz zmylony, a strzał tak precyzyjny, że bardziej nie można. Od poprzeczki piłka wpada do bramki, a strzelec pewnie odetchnął z ulgą.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Centruje w pole karne, ma do kogo. Zablokował, no ale jest pod presją. Teraz trzeba to wybić. Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Jean Carlos. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Takie podanie nie miało szansy dojść. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie stu procent. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Uderza na bramkę! Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Andrade. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Tracą teraz piłkę.
Dobrze go tam wypuścił. Tyle, że zagrożenie było tylko pozorne. Obrona okazała się czujna. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Jean Carlos. Raków Częstochowa teraz napiera. To musi być gol! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Ale też nie zapominajmy o samym wykończeniu, bo było naprawdę świetne. Z pozoru może się wydawać, że to łatwa piłka, ale przecież odbiła się od ziemi. Taką najprościej posłać w trybuny albo i za stadion.
Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Dośrodkowanie, opanowuje sytuację obrona, teraz jeszcze muszą to jakoś wybić. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Błąd, strata piłki. Arsenić. Zoran Arsenić. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Akcja przerwana. Spalony. A zanosiło się na to, że będzie ciekawie.
Tak, groźnie się nam ta akcja zapowiadała, Tomku, no ale jak widać zbyt wczesne to wyjście do podania. Trzeba tu było trochę więcej wyczucia, więcej cierpliwości. Może następnym razem na pewno warto grać takie piłki.
Może spokojnie dośrodkować. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Zoran Arsenić.
Jean Carlos. No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę. No nie, tu nie może być innej decyzji. Czerwona kartka.
Natychmiastowa decyzja. Na pewne zachowania nie można pozwalać, inaczej sędzia traci kontrolę nad spotkaniem.
Krótki rzut wolny, szybkie podanie do gracza obok. Radzi sobie, dobra interwencja. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Zoran Arsenić. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej. Z taką doskonałą formą prezentowaną dzisiaj na boisku spokojnie może zaliczyć wieczór do udanych. Sztabowi i kibicom z pewnością też to się podobało.
Figuruje na liście strzelców wygranego spotkania. Można to chyba uznać za spełnienie oczekiwań. Naprawdę solidny występ, bardzo dobra gra, która przełożyła się na wymierną korzyść dla drużyny.